Hej, siemanko, z strony Muzyka TV, witam was serdecznie na kolejnej reakcji na kanale, teraz Monday Waxie, Matura. Wpadło to 4 dni temu na YouTube. Ogólnie ja zwlekałem z nagraniem tego odcinka trochę, bo generalnie on teasował ten kawałek na Instagramie, gdzieś widziałem, tu był jakiś teaser, tu był jakiś snippet, stary, i miałem takie założenie z tyłu głowy, że stary, on to w końcu upuści oficjalnie, you know, he'll drop it official, like some kind of official Spotify song type beat, wiesz, o co chodzi, ale chyba to nie dropnie oficjalnie, bo tu jest chyba jakiś sampelek z tego, co mi pisaliście, który pewnie nie mógł zostać sklirowany i chyba po prostu ktoś to wrzucił na YouTube'a, to po prostu na Instagrama dropnęło. Ostatnio jest nowy wave wrzucania rzeczy na Instagrama, Playboi Carti type beat, Żabson tak robił, widzę Monday Waxie też tak robi. Długa rozłąka, widzę, mam nadzieję, że nie jesteście smutni, ale jeden dzień się nie widzieliśmy, bo w niedzielę był odcinek, stary, jest odcinek dzisiaj, ale w poniedziałek nie było, więc ja generalnie byłem smutny wczoraj cały dzień, bo nie mogłem nic nagrać, znaczy mogłem nagrać, ale w sumie myślałem, że ten Waxie dropnie oficjalnie, ale nie dropi, więc nagrywam teraz. No i co, klasycznie widzę, zostawcie suba, lajka i komentarz, jak jesteście nowi na kanale, jak wam się podoba. I lecimy z tym. Matura, widzę, mocno go matura pochłonęła w życiu, bo o tej maturze już przewijał, widzę, że matura to jest dla niego duży milestone życiowy. Ja jak miałem maturę, słuchałem mata 100 dni do matury, stary, nie? Wtedy mogłem powiedzieć tak, ja pierdolę, real, nie? Ale on chodzi do tej szkoły, ja też chodzę. Lecimy z tym, let's go. Monday Waxie, matura, we in, broski.
Moja dziewczyna ma dzisiaj maturę, nie ma czasu dla mnie.
O, to jest jakiś sample, ale dobra, czekaj, bo to jest chyba wyciszone. Masz nerkę. No tak, dobra, podgłośnijmy sobie, wiesz, ten lubi sobie przejebać basem, nie? Podobno Monday Waxie ma alter ego i się nazywa Pierdolni basem synu, nie? Więc mam nadzieję, że to prawda.
Moja dziewczyna ma dzisiaj maturę, nie ma czasu dla mnie w ogóle. Nie śpi po nocach, strasznie się boi.
Okej?
Szkoda mi dziewczyny mojej.
Dziwko, nie wiem, co to stres. Chodzę na maturę, tak jak trzeba.
Ej.
W naturze mam taki swag.
Uuu.
W garniturze.
Na, na, na. Nie byłem gotowy na to, run the shit back, bro.
Moja dziewczyna ma dzisiaj maturę, nie ma czasu dla mnie w ogóle. Nie śpi po nocach, strasznie się boi.
Jedziemy.
Szkoda mi dziewczyny mojej.
Dziwko, nie wiem, co to stres. Chodzę na maturę, tak jak trzeba.
Ej.
W naturze mam taki swag.
Czekaj, bo... Czekaj, czekaj, czekaj.
W maturę, tak jak trzeba. W naturze mam taki swag.
W naturze mam taki swag, ej, ale w ogóle, widzowie, swagu nie da się nabyć. Jak ktoś mówi wam, że ma swag, a kiedyś, kurwa, wiesz, w ogóle nie miał takiego motion, stary, swaggerskiego i takiej manierki i ogólnie, wiesz, stylu i w ogóle. Like, you can't buy swag, bro. Nie możesz kupić swagu, musisz się z nim urodzić, nie? Musisz, stary, od zawsze mieć takie motion, nie? Bo jakby ludzie czapkują, że mają swag teraz, wiesz co chodzi? Bo słowo swag, ogólnie ja to pisałem na Twitterze ostatnio, słowo swag, stary, straciło najwięcej na wartości na przestrzeni lat, wiesz co chodzi? Teraz każdy mówi, że ma swag, stary. Słowo swag, nie mówię, że w akcji nie ma, ale mówię tak overall, że uważam, że słowo swag, stary, bro, this shit dead, broski. This shit dead. I kiedyś niektórzy nawet nie wiedzieli, co to jest swag, wiesz o co chodzi? Teraz każdy używa słowa swag. Chuj w to.
W garniturze wyglądam jak Men in Black. Siedzę w furze i powtarzam sobie treść lalki.
Ej.
Widzę
Lalka? Goat lektura, tak szczerze. Polecam wam, widzowie, jak macie maturę, bo już miałem dawno, bo jestem starym dziadkiem. Stary... Jestem unkiem, a jestem i tak tapped in underground, wiesz, o co chodzi? Ja jak słuchałem, znaczy kurwa, jak byłem na maturze, to ja się w ogóle odniosłem, stary, na rozprawce do Przedwiośnia i do Dziadów części trzeciej, ale ogólnie goat lektury. Granica, Lalka, Przedwiośnie, Dziady część druga, Dziady część trzecia, Kordian, was Goated Broski, co jeszcze było fajnego? Chyba moje takie ulubione lekturki były, ale były dobre.
w furze i powtarzam sobie treść lalki. Widzę, że masz na mnie oko jak w rok 1984.
Uuu.
Okręciłem
1984? A to nie było też jakiś film albo lektura, kurwa?
jak w rok 1984. Okręciłem ją wokół palca, jakbym tańczył. Zostawiła chłopaka, jest smutny jak Stańczyk.
O, Stańczyk, ten Stańczyk to w ogóle za mną chodzi, stary, to jest mój koszmar, kurwa, Stańczyk, wiesz, o co chodzi? Bo każdy mnie wyzywał, że nie wiedziałem, co to jest Stańczyk na teledysku Bonafide. Sad.
Jakbym tańczył. Zostawiła chłopaka, jest smutny jak Stańczyk. Matma secure, nie umiem matmy, ale liczyłem kasy w kurwę. Patrz, w ostatnich zadaniach 5 zadań, 5 punktów, tak jakby lewy z Wolfsburgiem.
Ej!
Na
La, 5 goli, 9 minut referencja, je, Lewandowski the go, broski. Lewandowski, stary, jest tak, kurwa, niedocenianym ziomkiem, że to jest chuj, nie? Ostatnio oglądałem jakiś TikToka, jak ktoś go zapytał, is Lewandowski in top 20 strikers in history? On powiedział nie! Rozumiesz? On powiedział nie, ziomek, który ma 24 lata i mówi o Gerdzie Millerze, Pele, stary, i jakimś innym Hajze, dobra, nie pamiętam tego. Jakiś Hajze, jak się nazywa? Ten, no, tak podobnie jak ten malarz, nie? Ale był taki niemiecki napastnik kiedyś, stary, i ludzie mówią, że nie. <laughs> To jest taki cringe, kurwa, że to jest chuj, nie? Naprawdę, Lewandowski underappreciated, nie? All time, bro. Tak ja.
kurwę, patrz, w ostatnich zadaniach 5 zadań, 5 punktów, tak jakby lewy z Wolfsburgiem. Na angielskim wypracowanie nie było mi trudne i obce. Może dlatego, że jakoś 2 miesiące temu dałem się cash. Yeah, apetyt rośnie i w miarę jakoś 2 miesiące temu dałem się cash.
Co tam było?
Yeah, apetyt rośnie i w miarę jedzenia.
Aha.
Chcę kosztować przyrodzenia.
Apetyt rośnie w miarę jedzenia, ja chcę skosztować przyrodzenia, bro. What the fuck is he on, bro?
Yeah, apetyt rośnie i w miarę jedzenia. Chcę kosztować przyrodzenia.
Pause. Pause, broski. Pause. What is he on, bro? What is he on, bro? Is he off the meds or something, bro?
Yeah, apetyt rośnie i w miarę jedzenia. Chcę
Apetyt rośnie jej w miarę. Dobra, to jest jej słowo, ja pierdolę. Już mówię, dobra, to już byłby kolejny stary level, wiesz, że testosteron wyjebało. Kolejny level testosteronu wyżej, nie? Ale stary, on nawija jej, okej, I got you, bro, I got you.
miesiące temu dałem się cash. Yeah, apetyt rośnie i w miarę jedzenia. Chcę kosztować Od urodzenia wiedziałem, że będę najlepszy, tak od urodzenia. Dlatego stawiłem posta na IG dla beki. Dziś propozycję footjobów mam DM-a.
Bro, what the fuck is he on, bro? Are you fucking good in head, bro? On nawija, wrzuciłem post na IG. Co?
Dlatego stawiłem posta
Ja tylko wstawiłem posta na IG dla beki <laughs> i mam w DM-ach prośbę footjoba, bro. What the fuck is he on, bro? Are you good in head, man?
Od urodzenia wiedziałem, że będę najlepszy, tak od urodzenia. Dlatego
Ja tylko wstawiłem posta na IG dla beki.
stawiłem posta na IG dla beki. Dziś propozycję
Dziś propozycję footjobów mam w DM-ach, bro, like... You good, bro, in head or what? Co jest, kurwa?
będę najlepszy, tak od urodzenia. Dlatego stawiłem posta na IG dla beki. Dziś propozycję footjobów mam DM-a. Propozycję biznesu mam na maila. Propozycję biznesu mam na mailu.
Ooh, Casti vibes, bro. Some Fortnite pros hop in, bro. Some Casti voices, broski.
Nie ma propozycję biznesu mam na maila. Propozycję biznesu mam na mailu.
Oddajcie tego epeta, skurwysynie.
Propozycję biznesu mam na maila. Propozycję biznesu mam na mailu. Więcej follow na koncie niż oni na mailu. Znaczy się mainie, nie masz fanbase'u, chociaż jesteś w mainie. Liga jest
I fuck with this baby voice, broski. I fuck with it heavily, bro. I fuck with it heavily, bro. Oh my mama.
Biznesu mam na maila.
Casti, powiedz im.
Propozycję biznesu mam na mailu. Więcej follow na koncie niż oni na mailu. Znaczy się mainie, nie masz fanbase'u, chociaż jesteś w mainie.
Ej!
Liga jest znaczy ty i twój gang gang. To dla mnie trochę śmieszne.
Bro, Casti hopping in, broski. You got me. Sorry the sleepy voice, bro. Sorry the sleepy voice. Casti is in me, brother.
Chociaż jesteś w mainie. Liga jest znaczy ty i twój gang gang. To dla mnie trochę śmieszne. Patrzą na mnie, ich oczy są jak Mayday. Chcą ze mną feat, ale ja tu nie wejdę. Jestem ich ojcem tak jak Darth Vader. Pamiętnika nastolatka mam werset. Dziwko, nie wiem, co to stres. Chodzę na maturę tak jak się, bo w naturze mam taki
Yeah, I fuck with it heavily, bro. On God, I have it. Fuck it.
swag. W garniturze wyglądam jak Men in Black. Siedzę w furze i powtarzam sobie treść lalki.
Powtarzam sobie treść.
Widzę, że masz na mnie oko jak w rok 1984.
Czwarty.
Okręciłem ją wokół palca, jakbym tańczył. Zostawiła chłopaka, jest smutny jak Stańczyk.
Jak tańczyk. Okej. Wskakujemy do windy, we hopping in elevator type shit, bro.
Chłopaka jest smutny
To tak, nie? To jest tak, final boss, nie, kurwa. Jesteś wilkiem z Wall Street, stary, stary, wchodzisz na Madison Square Garden. Nie, jak się nazywa te takie biznesowe, dobra, chuj z tym. Jak Madison Square Garden, to tam były tego, WWE tam było, stare, i inne gale. Ale patrz, jesteś tym main charakterem, nie? I nagle, wiesz, wychodzisz z pracy i wchodzisz do windy, nie? Type beat, pa.
wokół palca, jakbym tańczył. Zostawiła chłopaka, jest smutny jak Stańczyk.
Ej, romansuję z samotnością, ale ją zdradzam z twoją siostrą.
Czemu to są napisy po francusku? Aha, bo miał tą epkę po francusku, coś tam. Co do Francji, widzieliście, się odpierdoliło w Paryżu po Lidze Mistrzów? Zobaczcie sobie, jak wyglądają ci, co to robią, nie? PDK, bro. PDK.
Romansuję z samotnością, ale ją zdradzam z twoją siostrą. Wolę prawdę niż kłamstwo, nawet jeśli będzie gorzko. Cap, słodko, mów do mnie słonko.
Uuu.
One call i mam minął, ale chcę tamto. Jeden mail i mam nową kasę, nowy banknot.
Okej.
Ej, co się nie odzywasz, main, weź line, call.
Czemu on tego oficjalnie da? No pewnie, że ten sample na początku. Mogę wyjebać tak szczerze, zapomniałem też, że był sample w ogóle. Według mnie cała piosenka tak bardzo nadrabia, stary, że chuj ten sample z początku. Jak on go blokował ten sample, to stary, chuj z tym samplem, po prostu bym go wyjebał, nie wiem, zrobię. Ja zgadnijcie, co to jest za nuta, nie? You know, wiecie, co to jest? To jest Coffin Dance.
Miasto się budzi, kiedy wychodzę na miasto. Las rąk pod
Ej, szczerze? Dobra, nie wiem, czy to hot take, czy nie, ale chyba najlepszy singiel z tych, które tak jakby wydał I would say like post Pani Pani era, you know what I'm saying? Zajebiste to jest, tak szczerze. Jest takie, nie dobra, jednak lepszy dalej jest tego. Pierwsze koncerty dalej lepsze dla mnie.
sceną las rąk. W lesie po maturze, w garniturze idę tam, gdzie nie jest jasno.
Aha! Czemu się skończyło?
Moja dziewczyna ma dzisiaj maturę, nie
Moja dziewczyna ma dzisiaj maturę! Moja dziewczyna ma dzisiaj maturę? Ile się ma lat, jak się ma maturę? 18 chyba. Albo 19? Nie pamiętam, ile miałem. Dobra, chuj w to. Ej, fajny numer, tak się zajebiście się bawiłem, słuchając tego numeru. Wiesz co, tyle emocji, stary, tyle dopaminki mi to dostarczyło. Rucham się z tym ostro, wiesz co, gdyby ta piosenka była moją koleżanką, stary, moją ex tak naprawdę z 2021 roku, stary. I'm in, bro. Rucham ostro, wiesz, o co chodzi? Hashtag bez gumy, type shit. Dajcie znaka, widzowie, jak wam się podoba kawałek, dajcie znak, jak wam się podobała reakcja. Może nagram jeszcze jeden odcinek, bo dzisiaj wydaje mi się, że jestem w sztosie, jestem jakiś zabawniejszy, mam dużo energii wypoczęty, jestem i w ogóle. No i pozdro, nie, kurwa, miłego popołudnia, nie, type shit.